Ale to możemy mu też dać innego do jedzenia. Aż się zapalisz do dalszych przygód. Gorąca maź. Bo daliśmy ślimaczka wcześniej, to gorącą maź. Masz maź.
Nice to see you.
O, jaki diabeł.
Hey, you!
Co?
Stop right there! Seems we have something to settle. You broke the law and pissed off. You'll pay the fine.
On ich podpalił! O nie, on ich podpalił! Ja muszę za niego grzywnę zapłacić. No, no nie. <laughs> Nie spodziewałam. Myślałam, że to tylko ozdoba, a on ich podfajczył. O kurwa. O kurwa. Ja nie chciała. I cyk do więzienia. Trzeba pilnować swoich <laughs> zwierzaków. O Boże. Nie no, zapłacę, nie? Stać mnie.
Great. Now get lost and don't get into any more trouble. Are you
Stop, you prick!
Kurwa, on cały czas ich podpala.
Well, well, well.
Dobra, to trzeba wczytać, nie?
The scoundrel has been caught.
Ale się nie da. O nie, ale się nie da. A co jeśli nie zapłacę?
You
Zabierz mnie do więzienia.
brought this on yourself.
On go zabił! <laughs> Jezu, zabił mojego ulubionego sprzedawcę.
Maybe you'll think twice before causing trouble next time.
O no.
Hey, you! Stop right there!
O Boże, nie! <laughs> O! Zabił mojego ulubionego sprzedawcę. Quirku, ty dziadzie, ty. Nie zapłacę. Proszę mnie zostawić w spokoju. Chłopie, tyś podpalił tutaj ludzi. <laughs> Jezu. Zabił mojego <laughs> ulubionego sprzedawcę. Wstydź się! Można mu powiedzieć, żeby się tak nie gorączkował? Zrób sztuczkę. Nie, tylko dalej hopsasa. Ale, o, hopsosnął na sufit. No dobra, wczytamy, bo ja to marnie to widzę.